Zielona Góra Muzyki na 96 FM.
Pomysłem na murale był jubileusz 20-lecia Uniwersytetu Zielonogórskiego. Chcieliśmy też ożywić nasze budynki uniwersyteckie i zostawić pamiątkę właśnie po 20 latach już trwania naszej uczelni. Pomysł narodził się właściwie w głowie pani rektor Mrówczyńskiej i tak od pomysłu do wykonania i okazało się, że napłynęło do nas aż 28 prac, było więc w czym wybierać i dzisiaj jesteśmy na odsłonięciu drugiego muralu, ale tak naprawdę trzeciego miejsca, które zajęło właśnie pani Joanna Jagiełło w naszym konkursie. Bardzo się cieszymy, że tak licznie studenci wzięli udział w tej naszej inicjatywie. I teraz co? Przynajmniej mamy kolorowe ściany na uczelnianych budynkach. Myślę, że to nie będzie ostatnie słowo, że tych murali na ścianach uniwersyteckich budynków powstanie jeszcze więcej. Póki co odsłonięte są dwa, właściwie podpisane, a na trzeci zapraszamy już w przyszłym tygodniu, 24 czerwca, w czwartek, również o godzinie 10. Tym razem będziemy się widzieć na kampusie B, a dziś spotykamy się właśnie na kampusie A, który pięknieje z dnia na dzień. Mamy już też nowoczesny parking tuż obok, więc zapraszam wszystkich nie tylko do oglądania muralu, ale także do patrzenia na to, jak uniwersytet się pięknie rozbudowuje i rozrasta.
Inspiracją był pan profesor, który prowadzi pracownię malarstwa na naszym Instytucie Sztuk Wizualnych, pan profesor Woźniak, który zobaczył, że jest taki konkurs i zachęcał nas do udziału. Cała grupa pokazała mu projekty, dał nam zielone światło i po prostu go wysłałam. Też podsunął taki pomocniczy temat praca, nauka, zabawa, bo uważa, że to jest esencja studiowania. I też próbowałam po prostu zawrzeć te tematy tutaj.
Zielona Góra Muzyki na 96 FM.